W małym, spokojnym mieście, które od lat nie widziało większych burz, mieszkał Tomasz, zwyczajny człowiek, któremu życie upływało na pracy, drobnych przyjemnościach i odkładaniu spraw na jutro. Kiedyś uważał, że zawsze znajdzie się czas, by naprawić to, co niedokończone. Jednak pewnego dnia przekonał się, że jutro może być bardziej niepewne, niż mu się wydawało. Pewnego wieczoru Tomasz poczuł ból w ukruszonym zębie, który od tygodni ignorował. Jeszcze chwilę wytrzymam, pomyślał. Ale z każdym dniem dyskomfort narastał, aż w końcu musiał udać się do dentysty. Po wizycie poczuł ulgę, choć wydatek trzysta złotych wydał mu się wysoki. Cóż, przynajmniej to załatwione, pomyślał. Dentysta zwrócił jednak uwagę na kolejny ząb wymagający natychmiastowej uwagi. Tomasz zawahał się. Może później. Chciał powiedzieć, ale nagle przeszyła go myśl. A co, jeśli później nie będzie? Tomasz przypomniał sobie wiadomości, które widział niedawno w telewizji. Obrazy z Ukrainy, ruiny domów, rodziny zmuszone do ucieczki, ludzie, którzy kiedyś mieli normalne życie, a teraz walczyli o przetrwanie. Czy oni też myśleli, że zawsze będzie czas, że pokój jest pewnikiem, a ich codzienność nigdy się nie zmieni? Przez chwilę zobaczył siebie w tych ludziach. Przecież jeszcze wczoraj myślał, że zawsze zdąży zadbać o swoje sprawy. Tak samo, jak oni pewnie wierzyli, że zawsze zdążą wrócić do swoich domów, zasadzić ogród, naprawić dach. Ale świat bywa nieprzewidywalny. Wojny, katastrofy, zmiany, wszystko może wywrócić życie do góry nogami. Tomasz zrozumiał, że jego odkładanie działań to ryzyko, którego nie chce podejmować. Następnego dnia, choć z pewnym bólem portfela, wrócił do dentysty i naprawił kolejny ząb. Kiedy wychodził z gabinetu, czuł, jakby odłożył ciężar, który nosił od dawna. W jego głowie pojawiła się nowa zasada. Zrób dziś to, co możesz, bo jutro może nie nadejść tak, jak sobie wyobrażasz. Morał. Świat pokazuje nam, jak kruche jest poczucie bezpieczeństwa. W codziennym życiu, jak i w globalnych wydarzeniach, odkładanie działania może prowadzić do nieodwracalnych konsekwencji. Niezależnie od tego, czy chodzi o zdrowie, relacje czy kwestie społeczne, podejmij działanie, póki możesz. Czasami to, co zrobisz dziś, może uratować twoje jutro.